Siema, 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 witam w dniu kolejnym. Dzisiaj zaczynamy sobie od paczkomatu, bo przyszedł mi pas na lędźwia. Może trochę pomoże, zobaczymy. Nigdy tego nie używałem, ale jedziemy do paczkomatu. 6:46. Jedziemy. No i dzisiaj o 9:00 ma przyjechać kontener. Będzie trochę wynoszenia, trochę rozróby, będzie zrywanie parkietów. No i zobaczymy, jak ten dzień dzisiaj się potoczy. Jak się wyrobimy, to się wyrobimy, jak nie, to nie. A największy problem jest tego typu, że no nadal nie ma prądu. Więc jak się dzisiaj wyrobimy, to jutro nie będzie co robić. <laughs> No, pas mamy odebrany, później będą przymiarki, zobaczymy, czy mi to coś pomoże. Ogólnie od 3 tygodni mam taki nawrót jakby problemów z kręgosłupem. 5 lat temu miałem operację odcinka lędźwiowego. Ostatnio na urlopie coś mi tam strzeliło. <clears throat> No i się tak męczę już trzeci tydzień, przeszło chyba trzeci. No i sobie zamówiłem taki pas, taki stabilizujący lędźwia. Zobaczymy, czy coś tu mi tu coś tu w stanie jest pomóc. No i czekam ogólnie jeszcze na wizytę u neurologa. No i mam nadzieję, że się obędzie bez żadnych zabiegów. <laughs>
W czarnych okularach nie widzę przeszkód, wiem, że
Już głupkuję od rana. Co za gość. No i jedziemy dalej, pociąg przeleciał. Nie no, znowu budzik mnie prześladuje. Tu już się nie śpi. Dobra, widzimy się na miejscu. Ja mam tam pewnie jakieś 10-15 minut. Która godzina? Mamy godzinę 7:03. No to jakieś 15 minut pewnie. O panie, co to za korek. No a w korku to chyba najlepiej zjeść bułkę. Dobra, jesteśmy na miejscu. Biorę tu trochę zabawek z auta. Idziemy na górę.
Co tu się stało? Ojej. Taki syf ktoś zostawił? Kurwa. Dobra, zobaczmy, co mi tu przyszło. Kurwa. Dobre to. Dobra, trzeba zacząć te śmieci pakować. Za pół godzinki ma być pan inwestor z kapustą na waciki. No a o 9 ma być kontener, więc akurat sobie tu wszystko popakuję. Dobra, pierwszą partię możemy wywieźć na dół, póki nie ma jeszcze kontenera. Jedziemy z tym na dół. Zadzwonił kierowca od kontenera, ma się pojawić za parę minut. No i na razie nie mam już pojemników do gruzu. A więc pozrywamy sobie dalej tapetki. Wody, wody, wody. Tak, słucham?
Dzień dobry, tu kierowca jeszcze raz.
Ja może pana z okna tu przyczaję. No jeszcze musi pan...
To jest taki wieżowiec, tak? Czy co?
Tak, wieżowiec, to jest chyba pierwszy wieżowiec, mi się wydaje. Teraz w prawo pan kręci. Teraz w prawo w tą uliczkę. Do pana schodzę.
Dobra.
Dobra, dzięki. Dobra, kontener na miejscu. Można z tym gruzem zacząć trochę wyjeżdżać. I co? No i zaczynamy. Tapetę na razie zostawiamy. Dobra, tapeta to sobie może poczekać. Jedziemy. O, właśnie wróciłem, zapakowałem ten kontener. Wszystko wyjechało. Teraz przerwa na bułeczkę. Trzeba coś zjeść. Odpocząć chwilę i pakujemy dalej.
No i co, zjadłem i trochę zamuliło. Dobra, pakujemy śmieci i trzeba iść po jakiegoś tigerka chyba. No w końcu się zrobiło jakieś przejście. Wyjeżdżamy z tym transportem. Udało się bez flexa. Oj, kolejny kurs, pakujemy znowu, jedziemy dalej. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. W międzyczasie jeszcze popakowałem śmieci, trochę parkietu. Jadę znowu z tym gruzem na dół. I co, no jeszcze trochę tego zostało. Ale to już chyba wrócę do Was, jak już to wywiozę wszystko. I się zabierzemy za parkiety. No to tak, kończę z gruzem. W międzyczasie zdemontowałem listwy. No mam spakowaną kolejną jakby transzę do wywiezienia. Tutaj też listwy przygotowane, tu już trochę się opróżniło. Mamy to, kochani, mamy to. Gruz wyjechał cały. To znaczy nie wyjechał, jest ogarnięty cały. Zaraz z nim wyjeżdżam na dół do kontenera, ostatni kurs. No i wyjeżdżamy z parkietami. No i może się uda jeszcze dzisiaj je wywieźć, a już godzina w sumie za 22, więc nie wiem, czy jeszcze tak długo będę dzisiaj szarpał, bo już lędźwia się odzywają i pas już odpuszcza. <laughs> Dobra, czas wyjechać z tym parkietem. Dobra, pierwszy pokój mamy zerwany parkiet. Jadę jeszcze to wywieźć. Godzina pół do trzeciej prawie. Czas do domu. Dobra, na dziś to by było tyle. Uciekam i widzimy się pewnie jutro. Siemano.